Siema, witam Was w dzisiejszym odcinku. Zamontujemy skrzydło drzwiowe, a więc zabieramy się do pracy. Zajmiemy się teraz zamontowaniem uszczelki w ościeżnicy.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your
Teraz będziemy wkładać uszczelkę górną, a później polecimy drugi bok.
push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth.
Nasze zawiasy w zestawie mają dwie różne śrubki. Jedna służą do drewna, a drugie do metali. Tak samo jest z naszym zawiasem, który ma dwa różne otwory tak naprawdę. Tutaj widzimy, to jest otwór do drewna, a tu jest do metali. Nawet mogę to zaprezentować teraz. Wsadzamy w dziurkę, pyk, pasuje idealnie. Wsadzam w drugą, pasuje idealnie. Dobra, motyla noga, lecimy z tym, nie ma co, co nie? Dobra, to słuchajcie, teraz wam powiem tak. Wkręcamy metal. Metal do metalu, czyli używamy śrubek do metalu. Tak? Proste, proste, co nie? Dobra. Wsadzamy, widzimy, pasuje. Teraz sobie odstawię te do drewna, no bo po co mi? Bez sensu. Bierzemy niezawodny sprzęt i wkręcamy.
Yeah, I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah.
Jedno siedzi i zaraz drugie będzie.
Around on a
Dawaj, maleńka.
state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and
No i siedzi, nie? Widzicie. Prawo, lewo chodzi. Dobra. Lecimy teraz z dołem, bo nie ma czasu po prostu, wiecie, o co chodzi.
somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Teraz wklejamy blachę pod nasz zamek. Śrubka tu, śrubka tam. Do tej czynności nie przyda nam się wkrętarka, bardziej bym proponował mały śrubokręt, ponieważ to jest bardzo delikatne, a nie chcemy też niestety tego naruszyć i zniszczyć, tak?
Jak widzicie, nasza blacha już została przykręcona do zamku. Teraz potrzebuję jakiegoś przyjaciela, ale nie mam przyjaciół. Dlatego wezmę jakiegoś pracownika z firmy.
2 hours later.
No szukam ich, szukam. Nie mogę ich znaleźć. Ja nie wiem, co ja mam robić. Po prostu, no nie wiem. Ej, mam pomysł. Pomożesz mi? No mogę. Co jest?
A few moments later.
Łukasz!
No to tam.
Zajmiemy się teraz montażem skrzydeł. Tylko musimy je wziąć bezpiecznie. Dawaj, Łukasz.
No to jedziemy z tematem.
Co nie?
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you.
Dobra. Teraz zawiasy wkładamy w otwory, które zostały wcześniej wyfrezowane.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Po zamontowaniu już naszych ościeżnic skrzydła dajemy teraz zaślepki dla estetyki. Teraz zamontuję klamkę tymczasową, tak zwaną klamkę budowlaną. Jak widzicie, efekt końcowy. Pięknie wyszło, mi się podoba, petarda.